Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku naszego podcastu o realiach pracy opiekunek w Niemczech. Dzisiaj poruszamy temat, który niestety zna wiele osób pracujących w branży. Sytuacje, w których warunki na miejscu okazują się zupełnie inne niż te opisane w ogłoszeniu. To moment, kiedy każda opiekunka może powiedzieć jedno: ale to była mina.
Branża opiekuńcza jest specyficzna.
To, co dla jednej opiekunki jest akceptowalne, dla innej może być absolutnie nie do przyjęcia. I odwrotnie. Czasem niedogodności są drobne. Słabszy internet, brak telewizora w pokoju, niewygodne łóżko. To nie są miny. Mina pojawia się wtedy, kiedy zatajone zostają kluczowe informacje o stanie zdrowia podopiecznego, o skali obowiązków, o warunkach mieszkaniowych, o problemach w rodzinie, o tym, że sytuacja wygląda inaczej niż opisano. Bywa, że rodzina celowo pomija szczegóły, licząc, że jakoś to będzie. Najważniejsze narzędzie opiekunki to dociekliwość. Dokładnie czytaj opis zlecenia. Jeśli coś się wyklucza lub budzi niepokój, pytaj. Dopytuj rekrutera o konkrety. Agencja ma obowiązek zweryfikować informacje u rodziny. Zwracaj uwagę na najważniejsze obszary: stan zdrowia seniora, warunki mieszkalne, zakres obowiązków, czas wolny, wynagrodzenie. Jeśli masz taką możliwość, porozmawiaj ze zmienniczką. To najpewniejsze źródło prawdy o zleceniu. Wiele opiekunek potwierdza, że rozmowa z osobą aktualnie na miejscu potrafi rozwiać wątpliwości w kilka minut. A co zrobić, gdy już jesteś na miejscu i coś się nie zgadza? Kontakt z agencją. Jeśli pracujesz przez agencję, natychmiast zgłoś niezgodności. To ich obowiązek, by działać. Ty nie musisz zostawać sama z problemem. Interwencja agencji u rodziny. W większości przypadków po rozmowie z rodziną sytuacja wyjaśnia się szybko. Czasem chodzi o drobny brak informacji, innym razem o nieporozumienie. Jeśli warunki są nieakceptowalne, masz prawo odejść. Bez kar, bez konsekwencji. Jeśli zlecenie nie odpowiada temu, co ci przedstawiono, agencja musi zapewnić ci inne miejsce pracy. A jeśli pracujesz bez umowy? Wtedy jedyną drogą jest bezpośrednia rozmowa z rodziną. Nie masz ochrony ani pośrednika. To jedna z pułapek pracy na własną rękę. Mina w opiece to nie drobna niedogodność. To sytuacja, w której zatajono ważne informacje, a twoja praca wygląda inaczej niż powinna. Kluczowe jest pytać, weryfikować, zgłaszać niezgodności, nie godzić się na warunki spoza umowy. Opiekunka ma prawo do rzetelnej informacji przed wyjazdem i w trakcie zlecenia.